Drodzy Państwo, przyznam, że tak troszeczkę jestem stremowany, co mam powiedzieć, bo troszeczkę wypadliśmy z rytmu. Przez ostatnie 2 lata nie organizowaliśmy praktycznie żadnych imprez ze względu na COVID. Cieszę się bardzo, że ta paskudna choróbsko już zupełnie, a może tylko w taki sposób, że już nie musimy się jej bać, od nas odeszła. Z drugiej strony zaś mamy bardzo niebezpieczny konflikt, który jest po wschodnich granicach naszych polskich granic w Ukrainie. Mam nadzieję, że nie rozszerzy on się dalej, że do nas nie zawita i tak jak dzisiaj zaczynamy niejako na nowo tworzyć naszą historię, tworzyć nasze imprezy i myślę, że już dalej nic nam nie będzie przeszkadzało. Zatem, drodzy Państwo, chciałbym przede wszystkim przywitać tych, których powinienem przywitać na początku, a więc tych naszych mieszkańców, którzy chcieli po tak długiej przerwie do nas przyjść, świętować razem Dni Miejscowości. Ale wśród tych wszystkich, którzy są tu gremialnie wśród nas, chciałbym wyróżnić przede wszystkim pana starostę Krzysztofa Niewiadomskiego, który zapowiadał się, że przyjedzie do nas z grupą właśnie delegacji ukraińskiej. Niestety przed chwilą dostałem SMS-a, że Ukraińcy ze względu na zbyt długą kolejkę na granicy niestety nie będą w stanie do nas dojechać. Ale starostwo powiatowe jest niejako reprezentowane przez pana komendanta, zastępcę komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej, młodszego brygadiera Tadeusza Łosia, którego serdecznie witamy. Witam państwa radnych na czele z przewodniczącą Rady Gminy Puchaczów, panią Urszulę Hucz. Witam panią Elżbietę Bedlińską, dyrektora zespołu szkół w Puchaczowie.
Witam panią Ewę Kaźmierczak, dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej w Puchaczowie. I chciałbym szczególnie przywitać panią Barbarę Marcinek, skarbnik gminy Puchaczów, o której tak ciepło, ale bezimiennie wypowiadał się proboszcz parafii Puchaczów. Drodzy Państwo, tak jak powiedziałem na wstępie, zaczynamy coś, co nam zostało przerwane. Myślę, że zabawa będzie przednia, że każdy z mieszkańców znajdzie coś dla siebie. Zarówno ten najmłodszy, jak i ten trochę starszy i ten całkiem już zaawansowany wiekiem. Myślę, że przez te kilka godzin dzisiejszej wspaniałej pogody dla wszystkich znajdzie się coś ciekawego i wszyscy będą z nami wspólnie bawili się dobrze. Zapraszam do zabawy i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.